Siemanko, tutaj Kozak. Przyjechaliśmy tutaj na otwarte mistrzostwa wyciskanie sztangi. Ogólnie też się zapisałem, jestem już drugi miesiąc na redukcji. E, siła zajebiście spadła, ale trzeba pokazać wielką moc, nie? Właśnie wchodzimy na halę. Teraz idziemy na ważenie. Mam nadzieję, że będzie jak najmniejsze, jak najwięcej się wyciśnie, ale zobaczymy.
Dokładnie.
Jesteśmy już po ważeniu, waga osiemdziesiąt kilogramów aktualnie. Pierwsze podejście sto trzydzieści pięć kilogramów. Troszeczkę wziąłem sobie rezerwy, bo nie wiem, ile podniosę. Mam nadzieję, że skończę na sto sześćdziesiąt. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz trzeba wziąć kozacką przetreningówkę. Nie pokażę wam, co tam będzie. Zobaczycie później.
Are you the next monarch? Or merely a pawn of fate? Bearer of the curse, I will remain by your side till this frail hope shatters. Take this with you. May it ease your journey. Go on and see the king. He who made Drangleic what it once was. He who peered
Pokażemy klasę.
No ja.
Trzeba się rozgrzać troszeczkę. Na pewno nie wygram, ale trzeba pokazać, że nawet na redukcji bez żadnych węglowodanów, bo jestem na low carbie, same białeczko, odrobinę tłuszczy i pokażemy, że moc można mieć kurewską, a nie być zdechlakiem. Się kończy ostatnia runda w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów, tam gdzie chciałem startować. Niestety na saunie przedobrzyłem. Nie załapałem się też do tej kategorii, teraz będę musiał w większej kategorii napierdalać. Ale słabo się czuję i nie wiem, jak to pójdzie, nie?
the essence of the soul.
Bearer of the curse. Seek those whose names are unutterable, the four endowed with immense souls. Their souls will serve as beacons. Once you have found them, return here to me, so that hope will not fade away.
Pierwsze podejście zaliczone, podnosiłem sto trzydzieści pięć kilogramów. Myślałem, że będę ogólnie pierwszy startował, ale się okazało, że nawet z klubów, co trenują wyciskanie, są gorsi od sylwetkowych kozaków. Zobaczymy następne sto czterdzieści kilogramów. Zobaczymy, czy się uda. No mówię, jestem troszeczkę odwodniony, osłabiony, jeszcze nic nie jadłem. Zobaczymy. Ale trzeba pokazać klasę. Teraz moja kolej. Trzeba rozpierdolić system. Drugie podejście spaliłem. Teraz trzecie zobaczymy. sto czterdzieści kilogramów. Troszeczkę za wąsko i też jestem osłabiony zbijaniem wagi. Ale lecimy.
Lecimy.
Co się stało?
Niestety, nie moja dyscyplina. Technika dużo tutaj robi, ale sto trzydzieści pięć kilogramów podniosłem, jestem bardzo zadowolony z tego. Nie jest najgorzej.
Brawa dla
Podsumowanie dzisiejszych zawodów. Było bardzo dużo zawodników, około pięćdziesięciu, różne kategorie. No niestety nie trafiłem do kategorii siedemdziesięciu pięciu kilogramów jak chciałem. Nie udało się aż tak bardzo odwodnić. Miałem aż siódme miejsce, z czego nie jestem zadowolony, ale jeżeli chodzi o ludzi, jeżeli trenują typowo wyciskanie i byli z klubów, to tak i tak nie jest źle, no bo było aż dwunastu zawodników, a byłem lepszy od sześciu.
Pięciu. No byłem siódmy. No, a teraz, no jak widzicie, zadowalam się kebabem. Dzisiaj sobie pozwolę, zrobię sobie taki dzień ładowania. Jutro już normalnie z powrotem dieta i ostre, ostre treningi, można nazwać to cheat dayem.
Cheat day.
Takie tak wszystko pójdzie w glikogen, bo jestem wypróżniony. No ale no nie jest źle, no. W kwietniu na tych samych zawodach miałem trzecie miejsce, też w wyciskaniu, tak jak więc widać. E, redukcja ostra, odwodnienie, no to troszeczkę odpada, ale wtedy też byłem na redukcji i miałem trzecie miejsce, też byli zawodnicy identyczni, tylko troszeczkę byłem w innej kategorii. No, tak więc y, teraz będę się przygotowywał właśnie na inne zawody, czego nie powiem ogólnie, zrobię taką fajną niespodziankę. A w kwietniu prawdopodobnie znowu będą zawody i tam już obiecuję wam, na pewno będę pierwszy, bo nie będę robił ani żadnego odwodnienia, ani nic, a siłę naprawdę miałem yy, no dwadzieścia kilogramów ponad, podnosiłem więcej i to kil-, kilka razy, nie? No, tak więc na razie pa.
Na zdrówko.